Nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom Warszawo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel Warszawo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym slum i twoim snom, Warszawo. Niech się mury pną do góry, kiedy dło niechętne są. Budujemy bez. Narzekań i I tylko chciej i tylko spójrz jak rośnie w krąg Muranów, miłów, mokotów, żerań Wspólne dzieło naszych rok. Więc chodź i zakaż rękawy Do ręki pielnie bierz i stawaj z nami tu Bo to dla niej, dla naszej Warszawy Tak codziennie, tak bez... Jemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom Warszawa. Każdą pracę z nami dźwórz, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel Warszawa aż podach, niech radośnie rośnie gmach, naszym i twoim snom, Warszawą Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy, nowy dom.